Dzisiejszy odcinek skończy się, jeśli zgadnę 15 krajów z rzędu bez możliwości poruszania się. I przyznam wam tak szczerze, że się mega jaram, ponieważ jest to pierwszy odcinek od dłuższego czasu, który mogę sobie zrobić na spokojnie. To znaczy, że nie goni mnie czas. Jest godzina 22 i wykonam ten challenge, choćbym miał siedzieć do 6 rano. Wbicie 15 krajów bez poruszania się z rzędu jest już dla mnie rzeczą niesamowicie ciężką, a co dopiero 20. No ale umówmy się, że jak wbijecie 600 łapek w górę pod tym materiałem, to podejmę się też tego challenge'u. No i jak wiecie, GeoMex to nowy kanał, dzięki za 4K subów, koniecznie subujcie kanał z dzwoneczkiem, no ale pamiętajcie, że odcinki są codziennie o 17 i tak. Challenge ten odbywa się na mapce Diverse World, taka jak zawsze jest wymagana, oczywiście opcja bez ruszania się zaznaczona i czas nielimitowany, także lećmy zobaczyć pierwszy kraj. I pierwszy seed wygląda troszeczkę ciężko, bo co my tu mamy? Oj, oj, oj. To chyba będzie szybka porażka, ale wiecie co, pierwszy kraj, więc walę Francję, jak źle to od razu zaczynamy, ale nie, jest to dobry kraj, także chociaż tyle się udało. A czy drugi kraj będzie prostszy? Okej, te słupeczki troszkę kojarzę, ale powiem wam, że nie aż tak bardzo. Kurczę, to chyba nie będzie aż takie proste, chociaż wiecie co, daję, że jest to Szwecja, bo tak mi się kojarzy. I jest to rzeczywiście Szwecja. Dwa kraje na start zgadnięte, a tutaj mam jakiś kraj afrykański i chyba to jest Republika Południowej Afryki. Wszystko na to wskazuje. Jest kamera drugiej generacji, a właściwie chyba tylko ta występuje właśnie w Republice Południowej Afryki. Dajmy, że może jesteśmy w okolicach Pretorii. Nie, nie była to okolica Pretorii, ale trzeci kraj zgadnięty. Czy z czwartym pójdzie nam również tak samo dobrze? I wiecie co? Wydaje mi się, że oto logo było w Ekwadorze. Naprawdę już sporo w to gram, ale kurczę, to nie jest aż takie pewne, powiem wam, bo to może być Brazylia, to może być Meksyk, ale na ten moment najbardziej myślę o Ekwadorze. Chociaż powiem wam, że im dłużej patrzę, to jest to w kolorach flagi Boliwii wszystko, więc chyba na ten moment, wiecie co, walnę w Boliwię i najwyżej będę płakał. Dam tą Boliwię, bo jest tyle tych flag. No nie, Kolumbia, no to chociaż aż tak bardzo nie boli, bo gdyby był to Ekwador, to rzeczywiście lipa. No dobra, pierwsze koty za płoty, zobaczymy jak będzie w tym wypadku. To mi się wydaje, że bardzo często występuje w Korei Południowej, ale też na Tajwanie. I ten klimat bardziej mi przypomina Tajwan, bym powiedział. Też pamiętajcie, że i w Korei, i na Tajwanie jest prawostronny ruch, a w Japonii lewostronny, ale tutaj czuję vibe tajwański i jest to rzeczywiście Tajwan. I drugi kraj to jest chyba tak dla odmiany Japonia, bym teraz powiedział. Tak, nisko kamera, też taki typowy japoński widok. Nawet nie wiem, jak to dokładnie wam określić, ale jeżeli ktoś gra długo w GeoGuessera, to to po prostu czuje. Dla mnie to jest Japonia i jak najbardziej to jest ten kraj. Numer 3 to znowu nas nieopuszczająca Azja. Ej, w sumie jaja, Tajwan, Japonia, no i Korea Południowa. To jest typowa Korea Południowa. Jeżeli chcecie odróżnić język japoński od koreańskiego, to koreański ma bardzo dużo takich literek jak O, O, właśnie tutaj wygląda to, jakby były same O. Kolejne O, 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 O. Jak ktoś będzie to pamiętał, to sobie będzie łatwo potrafił odróżnić właśnie te dwa języki. To jest oczywiście Południowa Korea, więc jeszcze nie odpadniemy. Ostatnio wywaliliśmy się na czwartym kraju i czy to znowu się uda? No nie, to jest samochód dedykowany dla jakiejś wysepki, bo ja to pamiętam. No niestety GeoGuessr jest taki, że jest tutaj dużo rzeczy meta, ale chyba ten samochód kojarzy mi się z Curacao. Oby to było to, tak jest, czwarty kraj. Czy będziemy mogli zbić piąteczkę? No i to jest teraz niełatwa rzecz, bo tu już widać, że to będą albo Stany, albo Kanada. Prawostronny ruch. Wiecie co? Proszę. Tak jest, Stany Zjednoczone, Massachusetts i piątka za nami. No dobra, ale piąteczka to wciąż nie jest wynik, który nam zakończy ten challenge. Co my tutaj mamy? Tam jest chyba cyrylica, jakbym dobrze nie spojrzał. Tak mi się wydaje, że tam jest cyrylica. Ale to ciężkie. Dobra, walnijmy w Rosję, bo to i tak jak się nie uda, to się nie uda. Ale tym razem się udało. Jest to rzeczywiście Rosja i szósty kraj za nami. Tutaj natomiast jest ruch lewostronny, co by mógł wskazywać na jakąś Tajlandię. Jednak język bardziej mi wskazuje na Indonezję, ponieważ w Tajlandii by to wyglądało troszkę inaczej, ale spróbuję się jeszcze trochę rozejrzeć. Myślę, że już bardziej mi nic nie podpowie, nic tutaj nie udało mi się większego znaleźć. Dla mnie jest to Indonezja i czy miałem rację? Tak jest, siódmy kraj. Ósemka to typowy widok europejski i coś, co raczej zakończy tego strika, chociaż tu jest fajna podpowiedź, bo ja ten słupek drogowy kojarzę. On jest przypisany do Austrii i bodajże do Słowenii, aczkolwiek tam chyba jeszcze inne kraje z tego korzystają. To nie jest widok austriacki, wiecie co? No ryzyk, bo i tak tutaj mi nic więcej nie podpowie. Słowenia. I tak jest, Słowenia, ósmy kraj. Idzie nam naprawdę świetnie. I dziewiąty kraj również powinien nam pójść świetnie, bo zobaczcie, znowu mamy te paseczki żółto-czarne, to musi być Tajwan. Tu się zdziwię, jak to nie będzie Tajwan. Jest Tajwan. Czy będzie dyszka? Pierwsza za nami, o kurczę, tutaj już gorzej nie, bo to jest znowu Japonia. Zobaczcie, nawet tutaj japońskie... Nie, to musi być Japonia. Znowu czuć ten vibe Japonii. Come on. Tak jest, dyszka, kurde. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że na razie będzie aż tak dobrze. Tak naprawdę zostało 5 krajów. Czy to uda się za drugim razem? No... Chociaż wam powiem, że wygląda to iście rosyjsko. Chociaż Charkiw... Charkiw to jest chyba Charków, tak jest. Charkiw, to to. Tylko kurde, czy to jest na pewno Ukraina, nie gdzieś z Rosji do Ukrainy? Kurde, to może być podchwytliwe. Nie no, moim zdaniem być nie może. Charków to Charków. Dajmy, że jesteśmy gdzieś tutaj. Nie tutaj, ale jest 11. kraj za nami i 12, o kurde. Powiem wam, że próbuję cokolwiek znaleźć z racji tego, że już to 11. kraj. Tutaj dom z cegieł.
No na pewno jest to vibe moim zdaniem mocno azjatycki, ale nic tu nie ma. Nie ma nic, co by mogło nam określić kierunek. Jedyne, co by nam mogło tu podpowiedzieć, to słońce, ale tutaj też się gdzieś nam schowało niestety. Nie wiem, nie mam pojęcia. Powiem wam tak szczerze, że walnę, że to jest Tajlandia. Jedyne, co mi przychodzi do głowy. Była to Północna Macedonia. Moim zdaniem Północna Macedonia to jest w ogóle jeden z najcięższych krajów do zgadnięcia w GeoGuessrze. Próbujmy coś działać dalej. Słupki takie typowe jak w Szwecji troszeczkę, może w jakiejś Estonii. Dobra, wydaje mi się, że to może być Estonia. Tak jest, to jest Estonia, więc dobrze, pierwszy kraj za nami. To bym powiedział, że wygląda jak Islandia, ale to Islandią nie jest. Są piękne widoki, te słupki pewnie do czegoś należą. To są moim zdaniem albo Stany Zjednoczone, albo Kanada oczywiście. No ja dam Stany Zjednoczone i o, jest to dobry traf Idaho, chociaż to nie był aż tak łatwy przykład, no ale ten wydaje się już trochę łatwiejszy. Blachy Unii Europejskiej. Tutaj bym powiedział, że jesteśmy we Francji, .fr to tylko potwierdza. To może być w ogóle Paryż? Nie, nie jest to Paryż, ale kogo to obchodzi, jeżeli mamy dobry przykład. Czwarty kraj i powiedziałbym, że to jest RPA i to się zdziwię mega, jak to nie jest Republika Południowej Afryki. Oczywiście jest i trzymamy piąteczkę, znak stopu i to są Stany Zjednoczone albo Kanada, moi drodzy. Daję jeszcze raz Stany. Czasem mogą mylić pozory między Stanami Zjednoczonymi a Kanadą, nie ma aż tak dużej różnicy. Natomiast znowu są te słupki mega podobne do tych, które są na Słowenii albo Austrii. Ja daję znowu Słowenię, bo mi to Austrią nie śmierdzi. O! I patrzcie, jaki w ogóle ładny strzał. Tylko 13 km od prawidłowej lokacji. A czy tutaj będzie również piękny strzał? Mamy D Snack Shack, kamerę drugiej generacji, ruch prawostronny. I dla mnie jest to Kanada. Jest to drugi przykład, więc nie będę tracił czasu. Czy jest to Kanada? Jest to Kanada. Natomiast trzeci przykład jest już troszkę inny, bo z jednej strony tutaj ciężarówka, jakoby to były znowu jakieś Stany Zjednoczone. Szkoda, że jesteśmy tak daleko od tych słupków. Nie widzę ich niestety, one by mi na pewno coś podpowiedziały, ponieważ teraz czuję się trochę, jakbym był w Hiszpanii i wiecie co? Albo Turcja, te dwa kraje. Dam tą Hiszpanię. Pierwsza myśl. Meksyk. No to co teraz przygotował dla nas GeoGuessr? Wygląda to trochę jak Polska, ale czy to Polską jest, bo to też może być inny kraj, który... O! No, cyfrowy Polsat to już chyba nie każdy ma. No, ale na pewno ma ktoś, kto mieszka w Nowym Mieście Lubawskim. Drugi kraj śmierdzi troszkę Azją. Są czarno-biało-czarne słupki.
Tak, bardzo podobne dla Tajlandii oraz Malezji, natomiast tu ruch nie jest prawostronny. Jeżeli jest prawostronny, to może jakaś Kambodża, ale to nie wiem. To jest taki typowy słupek? Nie, no jest ruch prawostronny, to jakby Peru może było w ogóle. Czy to może być Peru? To chyba może być Peru, bo w Peru też takie są. Tak, jest to Peru. Trzeci przykład to znowu rosyjska ruletka. Stany Zjednoczone czy Kanada? Czuję bardziej Kanadę. Jest to Kanada. Całe szczęście, że to jest Kanada. Nas ten przykład jeszcze nie rozwalił, natomiast co tutaj mamy? Defense, ok. Wygląda to strasznie francusko, więc no jak to nie jest Francja, to zaczniemy jeszcze raz. Jest to Francja i czy możemy zbić piątkę? Czy będzie piąty znak kilometry na godzinę? To są słupki, które występują tylko i wyłącznie w Australii. Może gdzieś te tereny, nie te tereny, ale jest pierwsza piątka. Całe szczęście, coś zaczyna ruszać, oby to nie była tylko chwila. Tutaj natomiast witamy w Kenii. W Kenii no niestety również jest meta samochód, ten czarny właśnie z tym snorkel po angielsku, nie jak to po polsku mówi się tą rurką. To jest typowy samochód, który jeździł po Kenii, więc tutaj nie ma nic niezwykłego. Nairobi, szósty kraj za nami. Pont de l'Escuela. Dla mnie Hiszpania, nic mi chyba lepszego i tak nie wpadnie do głowy. I czy trafiłem? Trafiłem. Siódmy kraj za nami, czy ósmy będzie łatwiejszy? Jest kamera drugiej generacji, jest bus, czyli lewostronny ruch. No moim zdaniem jest to Kanada, znaczy nie Kanada oczywiście, jeżeli lewostronny ruch, a Nowa Zelandia bądź Australia. Ale tu czuję klimat Nowej Zelandii, spróbuję właśnie ten kraj. No co, wy myślicie, że ja tak specjalnie? Widzowie chcieli dłuższe odcinki po prostu na kanale. Wszystko dla widza. No dobra, jest jak jest, nie pozostało nam nic innego jak lecieć z kolejnym przykładem. Ruch w tym wypadku jest prawostronny, natomiast tutaj niebieskie i niebieskie mogłyby świadczyć o Włoszech. Natomiast tak, to moim zdaniem są włoskie blachy, mogą być też albańskie, ale stawiam na włoskie. Tak, byliśmy we Włoszech, więc tutaj pierwszy strik prawidłowo naliczony. Olderwrika, o la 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 la. Dość ciężki język, aczkolwiek wydaje mi się, że w tym wypadku możemy być w Norwegii. Tak mi się wydaje, że to jest znak norweski. Jak nie, to drugi przykład, lecimy od nowa. Nie, jest to na szczęście bardzo dobry przykład, więc tutaj nie ma co gadać. Kolejna meta podpowiedź. Jest to samochód, który też jeździł tylko i wyłącznie po jednym kraju afrykańskim, także z miejsca wam powiem, że... Ale to też jest kraj, który jest moim zdaniem najłatwiej do odróżnienia. Już nawet gdyby nie samochód, to strasznie widać tą glebę czerwoną, też typowe takie czerwone budynki, no to jest po prostu Uganda i to moim zdaniem jest gdzieś blisko tej stolicy Kampali. Tak, to jest w ogóle 26 km od, więc to byłby naprawdę niezły strzał. A czy tutaj byśmy mieli naprawdę dobry strzał? Wiecie co? Wydaje mi się, że to jest Kambodża. Takie słupki tam właśnie występowały.
Tu jest jakaś flaga, której nie widzę, jest prawostronny ruch, właśnie co jest tutaj dużo podpowiedzią, strzelam w Kambodżę. Była to Kambodża i czy mamy piąteczkę? Jest flaga Kanady, ale też jest flaga Stanów Zjednoczonych. Natomiast ta flaga wydaje mi się, że jest flagą jakiejś prowincji w Kanadzie. Natomiast znak jest stop. Proszę. Tak jest. No dobra, ale to wciąż tylko 5, jeszcze zostało 10 krajów, więc naprawdę sporo. No i mamy Polskę? To jest Polska, tak. Typowy polski znak, to jest czerwony polski słupek, no i też widać w oddali zielony znak. Nie wiem, co to za miejsce, może ktoś z was tu kiedykolwiek był, natomiast jesteśmy w Grójcu Wielkim. Siódmy kraj i tutaj jest moim zdaniem zagadka. Dlaczego? Ponieważ jest to kraj afrykański, jest to typowy znak dla kraju afrykańskiego. Natomiast tutaj zaczyna się bolączka, ponieważ może być to... O kurczę, jest tutaj dużo różnych rzeczy, które mogą być. Może to być zarówno Republika Południowej Afryki, Eswatini bądź Botswana. Natomiast na Botswanę moim zdaniem nie jest aż tak sucho, więc wiecie co? Dam, że to jest Eswatini. Proszę. Po prostu RPA. Powiem wam tak szczerze, że na bieżąco montuję ten materiał i minęła równa godzina, także pierwsza godzinka za mną. Natomiast to bym powiedział, że to jest oczywiście Senegal, bo jest moim zdaniem język francuski. No tutaj będzie duża podpowiedź, tak, auto tutaj już by nam wszystko podpowiedziało, ale już bez tego również daję radę. Jest to sam Dakar, czyli stolica. No mogłem dawać Dakar, a tutaj co mamy? Kropka AL? Austria? Powiem wam, że jest to dość zaskakujące dla mnie, bo co to oznacza AL? Jaki to jest kraj? W pierwszej chwili jeszcze pomyślałem, że to może być oczywiście Sri Lanka, natomiast Sri Lanka to nie jest, bo na Sri Lance byłoby LK. Kurczę, kropka AL? Pruga, Szaban, Plaga? Jezus Maria, i są takie blachy, jakby to była... A nie, Albania, okej, jest flaga Albanii, no właśnie. Tak coś mi się tutaj nie pogrywało, no ale to jest Albania, nie wiem czemu tam Austria to po prostu musiało być jakieś auto, no ale natomiast jest to na pewno Albania. Dobrze, mamy kraj zgadnięty, bo już troszeczkę się martwiłem, że może być różnie, natomiast to moim zdaniem jest Jordania. Czy mam rację? Mam rację i to 44 km od jedynie. Natomiast tutaj jest język chyba japoński. Tak, tutaj też wygląd japoński, nie koreański. Tak jest, jest to Japonia i czy będzie piąteczka? Piąteczka to wszystko zależy od kraju Ameryki Południowej, w którym się znajdujemy. Jest czarny znak z tyłu, strasznie popularny w Brazylii. Dam, że to jest po prostu Brazylia. Tak jest, więc mamy 5 krajów za nami. Ale tak jak powtarzam, 5 kompletnie nic nie oznacza, bo jeszcze trzeba zgadnąć o wiele, wiele więcej. Natomiast tutaj, kurczę, słabo widać te słupki, ale wyglądają trochę jak nowozelandzkie. Natomiast jaki tutaj jest ruch, bo to też nie jest aż takie łatwe. Chyba jest lewostronny, chociaż to też może być Australia. Tak szczerze po tych słupkach albo po prostu jakiś kraj Ameryki Południowej. Oj, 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 tutaj już nie jest aż tak za fajnie. Nie wiem, dam tą Nową Zelandię pierwsza myśl, ale tak bardziej widzę, że te słupki wyglądają jak chociaż kurde, dobra, pierwsza myśl. No i oczywiście Australia. Przyznam wam tak szczerze, że psycha powoli siada i ten próg 600 łapek chyba był za niski. Tu trzeba walić co najmniej 700. Nie wiem, Rosja, bo to pierwszy przykład, więc nie traćmy czasu. Jest to Rosja, to natomiast jest Mongolia, typowe górzyste tereny, te chatki, no to typowa Mongolia. Też jak dłużej pogracie, to będziecie wiedzieć, tak, jest tak najbardziej Mongolia. Drugi kraj za nami, natomiast tutaj dziwny troszkę znak, jak taki, który możemy zobaczyć w Grecji, natomiast to są blachy włoskie, więc tutaj nie będę przedłużał. Milan, także mamy trzeci kraj zgadnięty. Linia ciągła, taka linia jest mega popularna w Chile. Czy to jest Chile? Jest Chile. No i dawać piąteczkę. No i piąteczka zaważy się w Stanach bądź w Kanadzie. Proszę, niech to będzie Kanada. Tak jest, mamy piątkę. Powiem wam, że teraz jestem bardziej dumny z tej piątki niż wtedy, jak byłem w szkole. No ale wiecie, jest jak jest. Mamy 5 krajów i to są słupki australijskie, więc tutaj nas nie zaskoczył. Dawać, szósty kraj. Ech, znowu to pachnie Stanami bądź Kanadą. Ale teraz bardziej czuję Stany. Niech to po prostu będą Stany. Siódmy kraj zgadnięty. Co tutaj? North? North, o Jezu, i Kanada czy Stany? Jeszcze raz Stany dla mnie to są. Tak jest, Minnesota, ósmy kraj. Dawać, tutaj jeszcze nie coś takiego mega ciężkiego. To nie jest mega ciężki przykład. Takie góry typowo zielone, bez rosnących na nich rzeczy, to jest widok, który zobaczycie w Lesotho, czyli tutaj, to nawet w jakichś może terenach takich. Sprawdźmy, czy to jest Lesotho? Jest i tylko 57 km od. Dawać dyszkę. Come on, to musi być dycha. Czy tutaj jest ruch lewostronny? Jest, ponieważ znak stopu jest z lewej, to musi być RPA. Tym bardziej, że zobaczcie, znowu są te znaki popularne w RPA. Czy to jest RPA? Jest, come on, 10, już tylko 5 krajów. Trochę się stresuję, no ale do odważnych świat należy. Czy nas zaskoczą tą lokacją? Chyba nie. Powiem wam, że to wygląda jak Niemcy. Chciałem zobaczyć język niemiecki, natomiast blachy Unii Europejskiej dla mnie to są Niemcy. Tak po prostu z miejsca czuję. Active Market, język niemiecki. Wiecie co, dam, że to Hamburg czy Berlin? A może Hamburg w ogóle? Nie, Dresden, ale 11 kraj. Jeszcze tylko 4. Come on. Nie zaskoczcie mnie czymś ciężkim. O kurde. Chociaż wiecie co? Znowu są te słupki bardzo popularne w Austrii i to już wygląda bardziej jak Austria. Jest język niemiecki, to musi być Austria, prawda? Jest Austria, jeszcze 3 kraje. Come on, co tutaj? Tutaj, wiecie, o kurde. Nie, powiem wam, że to jest chyba Meksyk. Też mi się tak wydaje, proszę, niech to będzie Meksyk. Jest Meksyk, 2 kraje, come on. Znowu te słupki, Boże! Ale to będzie moim zdaniem znowu Austria, proszę.
Jest! Ostatni kraj! Musi się udać! Widzowie, wciskam. Bless RNG. Okej. Nie wygląda... Jest, widzowie, chyba duża podpowiedź. Wydaje mi się, że na słupach, takich jak tych, czarne symbole były malowane w Malezji. Toż tutaj to tak wygląda malezyjsko. Come on, proszę, walę Malezję. Jest! Tak jest! 15 krajów za nami! Zrobiony ten challenge. Uff. No ale dobra, walnęliśmy 15, zobaczmy, czy dałbym radę strzelić jeszcze więcej tych krajów, bo 15, oho, ho, Jezu, jak dobrze, że ten przykład jest już po wszystkim. Nie jest to łatwy przykład. Coś, co wygląda jak Kolumbia bądź Meksyk na ten moment bym powiedział. Wiecie co, nawet bardziej czuję Kolumbię i ją dam, bo to i tak już bez różnicy, mam takie przeczucie. Jest to Kolumbia! Dobra, lećmy dalej. 17. kraj i to jest chyba Polska! Lol, no nie da się piękniej strzelić. Come on, 17. kraj jest nasz. Jezu, to było tak wyglądało, jakby to były już Czechy, ale nie, to jest blisko Czech, jednakże w tej chwili, jak widzicie, mój program do nagrywania postanowił zrobić mi psikusa i się wywalił. Na szczęście udało mi się odzyskać te pliki, więc możecie zobaczyć ten rekord. Oczywiście mój personalny, a z racji tego, że GeoGuessr również potrafi zapisywać te kraje, to możemy wrócić do tego pięknego streaka, prawda? A może jednak nie. Odświeżmy i spróbujmy jeszcze raz. Come on, jest, załadowało się, tylko czekajcie, mamy 0 krajów, to sam muszę sobie dodać. Czyli było ile? 17, tak, 17 krajów. Dobra. I co my tu mamy? Znak stop. Prawostronny jest ruch i mamy Metacar. To jest Senegal, moi drodzy. To jest Senegal. Też kraj afrykański, widać to tutaj też no, po osobie po prostu. Ja pierdzielę, mamy to, widzowie. 18. kraj. No nie, no nie gadajcie, że zrobię dwudziechę tako. Okej, to już tak łatwo nie wygląda. Natomiast żółte blachy, ale nie są wszędzie, bo to mogłoby sugerować Kolumbię, a w tej chwili El Mayor, El Venta, Area. To może być Kolumbia, wam powiem przez to, ale kurczę, no chciałbym znaleźć jakąkolwiek podpowiedź, bo na razie nie widzę totalnie nic. No są tutaj policjanci, ale też w jakiejś Toyocie. No ale reszta blach nie jest żółta. No to jest przykład już niestety bardzo ciężki. No dobra, ja i tak jestem dumny, ale czy będę jeszcze bardziej? Nie będę. No cóż, niestety dopiero podczas montażu zobaczyłem, że było tam Peru, bo mogliśmy zrobić nawet 20. Ale spokojnie i na to przyjdzie czas. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie subskrybujcie kanał i widzimy się jutro o godzinie 17. Do usłyszenia.